Panie trenerze, przed nami mecz 14. kolejki Fortuna pierwszej ligi. Pierwszy od dawna taki moment, kiedy wszystkie zespoły w naszych rozgrywkach mają taki sam dorobek, jeżeli chodzi o liczbę rozegranych meczów. Natomiast jest jedna z takich drużyn, Bruk-Bet Termalica Nieciecza, która ma w nogach jedno spotkanie, można powiedzieć więcej w ostatnich dniach, no bo to my graliśmy ten mecz zaległy i w takim momencie podejmiemy tutaj u nas GKS Tychy.
No dokładnie, akurat mieliśmy mecz w środku tygodnia, stąd też po meczu od razu żeśmy przyjechali tutaj na nasz stadion, zrobiliśmy odnowę, regenerację, wszystkie możliwe zabiegi, które były potrzebne dla zawodników, żeby jak najszybciej się przygotować do spotkania, które nas czeka jutro.
To będzie ciekawe spotkanie też z tego względu, że GKS Tychy to drużyna, która jest dosyć blisko tej strefy barażowej, była w niej, natomiast w ostatnim miesiącu nieco drużyna, jeżeli chodzi przynajmniej o dorobek punktowy, obniżyła loty. Miesiąc bez wygranego spotkania to na pewno rodzi z jednej strony frustrację, ale też pewnie motywację, żeby w końcu przełamać tą pasę i na to będziemy musieli jutro pewnie uważać.
Dokładnie, jest dużo czynników, na które trzeba zwrócić uwagę w tym meczu, stąd też analizujemy przeciwnika. Mało czasu tego było po Puszczy Niepołomice, stąd też żeśmy wcześniej zbierali też informacje i analizowaliśmy, jesteśmy na to przygotowani. Zawodnicy też dostali już dużo informacji na temat naszego przeciwnika i jutro mam nadzieję, że po prostu wyjdziemy na boisko jak jeden zespół, pokażemy to u siebie przede wszystkim, gramy i będziemy się cieszyć z 3 punktów, bo tak po to wychodzimy w każdym spotkaniu, żeby dać siebie maksa i jest troszeczkę w nas taka sportowa złość po ostatnim meczu zremisowanym. Takie rzeczy się, mówię, mogą zdarzyć i trzeba wyciągnąć wnioski i po prostu iść dalej.
I tak na koniec chciałem jeszcze szerzej zapytać o ten terminarz tutaj na koniec rozgrywek jesiennych Fortuna pierwszej ligi, bo wspominał trener już w kilku zapowiedziach, że czasem treningi są tak intensywne albo jeszcze może nawet bardziej intensywne niż te mecze i wymagania, jakie niesie rywalizacja o ligowe punkty. I chciałbym zapytać o to, że to jest ten ostatni moment, kiedy są zblokowane te spotkania i jeszcze musimy mieć ten prąd i energię na to, żeby w ciągu tygodnia rozegrać 3 mecze, bo później już zostaną te dwa do rozegrania na koniec już w takim cyklu tygodniowym.
No tak jak już wcześniej powiedziałem, nie myślimy, co będzie później, patrzymy tylko i wyłącznie na następne spotkanie i później podejmujemy decyzję, kto w jakiej jest dyspozycji, bo są różne mecze i scenariusze są różne w spotkaniach i później musisz ustalić tą właściwą jedenastkę. Także na dzień dzisiejszy no, dobrze, że wszyscy są gotowi do gry i mam z czego wybrać tą jedenastkę. Jesteśmy dobrze przygotowani, uważam, do tego spotkania pod względem fizycznym. Nie ma tutaj żadnego problemu dla nas rozegrać mecz co 3 dni. Także to też na pewno cieszy, że zawodnicy robią tą pracę określoną, która pomaga do tego, żeby być w 100% w dyspozycji w następnym meczu.